Hej, szczęść Boże, witajcie, pozdrawiam Was serdecznie z Brochowa. To jest kościół, parafia świętego Rocha, Jana Chrzciciela. Tu się czci też świętego Józefa. Byłem tu już dwa razy przynajmniej i byłem przekonany, że nagrałem stąd już kiedyś hołka, a się okazuje, że chyba jednak nie. Jestem tutaj na odpuście świętego Rocha. To jest też miejsce chrztu Fryderyka Chopina, więc niezwykle ciekawe miejsce. A o czym tu głoszę, jakie mam refleksje, może o tym za chwilę. Tak się składa, że wspomnienie świętego Rocha obchodziliśmy wczoraj, a tutaj dzisiaj jest odpust w Brochowie przy sobocie, a jest świętego Jacka dzisiaj, więc ja na świętego Jacka głoszę o świętym Rochu. Tak jak wspomniałem na początku, byłem absolutnie przekonany, że stąd już nagrywałem hołka i tak przejrzałem wszystkie hołki, wydaje się, że nie nagrałem stąd. A takie mam przekonanie w sobie, dlatego że to miejsce jest mi jakoś bardzo bliskie. Może ze względu na księdza Pawła, tutejszego proboszcza, u którego też głosiłem w Tumie, a potem tu już też o świętym Józefie, właśnie o świętym Rochu. No takie mam przekonanie, że jakoś tyle razy już tu byłem, chociaż się okazuje, że dość dawno. Może wtedy jeszcze nie istniała strefa wodza. No jakieś tu jest takie pomylenie lekkie we mnie, konfuzja, ale tak naprawdę też duża radość, że mogę tu być, że mogę tu głosić. Jestem tu na zastępstwie, bo ojciec Marek nie mógł i prosił o zastępstwo. Po różnych zamianach okazało się to możliwe, że mogę tu przyjechać. I w ogóle to się wpisuje w piękną podróż w ostatnich dniach. I podróż z moim młodszym bratem, bratową, bratankiem. Wczoraj byliśmy na Lednicy, mówiąc tak krótko, gdzie się przeprowadzałem, już przewiozłem rzeczy. Więc dużo emocji, jakiegoś takiego przeżywania tej sytuacji też, jakoś pięknej, ale też jakoś trudnej, muszę powiedzieć. Więc to wczoraj też właśnie te rzeczy, właśnie pojechaliśmy też na Ostrów Lednicki, tam zostawiłem mojego brata, który jest historykiem, który się tym interesował bardzo.
Dogadaliśmy różne rzeczy na Lednicy, potem ich zabrałem na Lednicę właśnie do ośrodka naszego pod rybę, potem byliśmy w Gnieźnie, a potem jeszcze w Tumie i jak powiedziałem, że dzisiaj jadę do Brochowa głosić na odpuście, no to mój brat, bratowa i bratanek Franciszek zabrali się ze mną i tu jesteśmy razem. No taka podróż też historyczna po tych historycznych miejscach. Tak jak wspomniałem, tutaj był chrzczony Chopin, to jest kościół taki gotycki, obronny, co prawda odbudowany praktycznie zupełnie, ale w super stylu, więc jeżeli będziecie mieli okazję, koniecznie tu przyjeżdżajcie, bo nawet Japończycy, Chińczycy, no różne wycieczki ze wschodu, ci, którzy się fascynują muzyką Chopina, tutaj przyjeżdżają i to jest też niesamowite, trzeba przyznać, jak to <laughs> nagle pośród tych straganów, bo tu są stragany normalnie, tak jak na wsi, na odpuście, właśnie widzisz skośnookich ludzi. <laughs> Myślisz, skąd oni się tu wzięli na tej wsi? No a rzeczywiście tutaj za murami widać no piękny pejzaż, taki właśnie mazowiecki, z wierzbami, z łąkami, no super, nie? Więc to też <laughs> jakoś to jest niesamowite. W ogóle to, że właśnie ci nasi bracia, siostry ze wschodu dalekiego, że czują tę muzykę, się nią fascynują. No ja nie wiem, sam się temu zadziwiam, jak oni to słyszą tak naprawdę z tej swojej kultury wychodząc, te nasze dźwięki, nie wiem, nam pewnie, przynajmniej mnie się też tak od razu słyszę kilka dźwięków Chopina, to od razu widzę te wierzby, <laughs> to Mazowsze, a oni co widzą? Ciekawe to jest. <laughs> Natomiast no właśnie, bywają tu, bo właśnie śladami Chopina podążając, też przyjeżdżają tutaj do Brochowa, gdzie on był chrzczony. To też jest ciekawe, że w prezbiterium przed ołtarzem stoi duży czarny fortepian i to się zgadza z tym miejscem. Pięknie jest odnowiony ten kościół, naprawdę. Jak tylko możecie, to tutaj zaglądajcie. A głoszę tu o Świętym Rochu i tak wjeżdżaliśmy dzisiaj, właśnie <laughs> podróżując do Brochowa i nagle sobie uświadomiłem, że w słowie Brochów, w nazwie tej miejscowości jest imię Roch. Może to <laughs> jest mało znaczące, może to tylko taka gra słowna, ale no już co, o czymś mówi.
I tak jak słuchamy dzisiaj Słowa Bożego o błogosławieństwach, o tym, żeby być świętymi, żeby się nawracać, no to tak naprawdę to jest chyba o tym, żeby znaleźć właśnie takie słowo, takie ziarno słowa, które mnie ożywi, które też mnie opisze. No jak znacie historię świętego Rocha, urodził się w bardzo zamożnej rodzinie, wydawałoby się, że wszystko będzie jasne, co dalej z nim, a tutaj nagle umierają jego rodzice oboje, gdy on jest w młodzieńczym wieku. On słucha Ewangelii, sprzedaje wszystko, rozdaje, przepraszam, i idzie na pielgrzymkę do Rzymu. I wydawało się, będzie pielgrzymem, ale po drodze właśnie jakaś zaraza, pandemia go zastaje i on zaczyna pomagać ludziom. Tak pomaga, że dostaje dar uzdrawiania. I wydaje się, że to jest jego historia teraz, służenie ludziom, chociaż dociera do Rzymu ostatecznie w tej pielgrzymce, ale wracając zostaje aresztowany przez wojska hiszpańskie, bo wtedy Włochy są pod okupacją hiszpańską, a są w konflikcie z Francuzami, więc uznają go za szpiega i prześladują, torturują. Ostatecznie on umiera. I wydaje się koniec historii, a tu tak naprawdę dopiero nowy początek, bo staje się wielkim świętym. Jego kult się rozszerza, właśnie jest patronem wielu miast, chorych, aptekarzy, lekarzy, no wszystkich, którzy są dotknięci jakimiś zarazami, pandemiami. By się wydawało, że nas już to jakoś nie dotyczy, a jednak bardzo dotyczy. Więc, ale też jest patronem zwierząt, bydła hodowlanego i tak naprawdę jakoś do mnie dotarło, że to za tą świętością Rocha stoi jakaś harmonia, że on wnosił jakąś harmonię. Opowiadam tutaj o takim stopniowym nawróceniu. Taka jest historia. Na konferencjach, na kazaniach czasami opowiadam, jak to tato jednego, znaczy kilku kapłanów z rodziny, który był niewierzący, się nawracał i mama ostatecznie stwierdziła, to tak skracam, że jest nawrócony dopiero wtedy, jak zaczął sprzątać kuchnię i nie to, że chodził codziennie do kościoła, że dużo się modlił, że pomagał biednym, ale właśnie to sprzątanie kuchni do niej dotarło, że wtedy jest nawrócony, ponieważ jej jest łatwiej żyć dzięki temu, że on zna Pana Boga. I że tak naprawdę o to chodzi w tym byciu błogosławionym, że jesteś błogosławieństwem dla innych, że owszem, przeżywasz swoje trudy, cierpienia, Ale tak naprawdę, jeżeli to nie prowadzi do tego, że komuś jest lepiej, łatwiej żyć dzięki twojej obecności, no to jeszcze nie o to chodzi w nawróceniu. I do tego dążymy. To też jakoś do mnie dociera, że w tym pięknym kościele ta liturgia właśnie jest i ta modlitwa z tutejszymi parafianami taka prosta, można powiedzieć zwyczajno, niezwyczajna, ale też jakoś tak do mnie dociera, że to kazanie, które tu mówię, też jest takie prościutkie, że tu nie trzeba wielkich rzeczy, tylko po prostu przyjąć błogosławieństwo, tym błogosławieństwem jakoś pozwolić się przeniknąć i stać się błogosławionym, szczęśliwym samemu i uszczęśliwiającym innych, żeby im się lżej żyło w tym świecie. Na pewno to robił święty Roch i jakoś chyba też nasza taka misja jest tutaj. Także w tej parafii właśnie święty Jan Chrzciciel, mój patron z bierzmowania, też tu się odzywa, święty Józef. No ostatnio wyszło wznowienie tej mojej książeczki Mężczyzna na Bożą miarę. Właśnie dopisałem te kilka wezwań, które wniósł do tej litanii papież Franciszek. No, bardzo ją polecam, Mężczyzna na Bożą miarę. Jeżeli jeszcze nie macie, to możecie w internecie jakoś znaleźć, kupić. Bo też ciekawe, że ludzie pytają, czy ta książeczka jest. Jak stoję z książkami pod chórem, to o świętego Józefa wielu ludzi pyta. Więc niech święty Józef, niech święty Jan Chrzciciel, niech święty Roch nam towarzyszy. Też dzisiaj akurat jest świętego Jacka, chociaż głoszę o świętym Rochu. To jest też mój patron w zakonie, więc wzywam świętego Jacka dzisiaj, żeby uzyskać odpust za siebie albo za zmarłych, więc wam też to polecam. Warto się wyspowiadać, żeby oczyścić się z chwastów, ale warto znaleźć to ziarno, które może wzrosnąć, być błogosławione, uszczęśliwiające dla innych. A jednocześnie tak dzisiaj do mnie dotarło, czytając też Ewangelię podczas pierwszej Eucharystii tutaj, bo głoszę na trzech mszach, że te błogosławieństwa się do siebie mają, że one nie są porozdzielane, że realizując jedno błogosławieństwo, Bóg mnie prowadzi trochę właśnie takimi cyklami, bo odpust jest rok co roku, ale tak nie jako kółko, tylko jako taka sprężyna, że co roku jestem jakoś krok dalej i prowadzony przez kolejne błogosławieństwa. Więc Te ziarna też mają się jakoś do siebie i właśnie łącząc się, tak naprawdę nas uszczęśliwiają, a przez nas mają szansę uszczęśliwić też innych, co niech się dzieje. I to jest chyba cel <laughs> każdego odpustu, żeby to się stało. No i tego i sobie, i wam życzę. Pozdrawiam was serdecznie z Brochowa, tego niezwykłego miejsca, i bardzo serdecznie was tutaj do Brochowa, miejsca chrztu Fryderyka Chopina i miejsca wielu świętych, też może miejsca twojego, bo można to miejsce naprawdę polubić, pokochać i tu częściej bywać. Trzymajcie się, z Panem Bogiem. Hej!